Byłam na ciebie zła wtedy, że Boże, że tam tak się ciężko było rozmawiać, a ty mnie jeszcze miałeś tak, że to się nie chciało mówić, ja mówię, nie, wytrzymię i w normalnej sytuacji to mnie to nie denerwowało, bo to jest spoko, ale tam
Ale to można by było posiedzieć w ciszy, stara.
zastanawiam się, że po prostu ześwirowałam, no. Przyznałam się, że socjalnie. Przeżyłeś mój atak, stary. Jestem z ciebie dumna.
I to chyba całkiem nieźle przeżyłem, nawet nie wybuchłem.
Należy ci się za to nagroda. Nie, ale trochę mnie to drażniło, w sensie jakby, w sensie zastanawiam, drażniłeś mnie trochę.
No nie dziwię się.
Nie, w sensie...
Byłem zbyt spokojny?
Nie, no miałam wrażenie, że masz po prostu. No, to mnie drażniło.
No, ja jestem dobry w kłótni. Gdzieś tam kiedyś byłem zraniony i to jest może taki mechanizm obronny, żeby po prostu zbyt szybko się do kogoś nie przyzwyczajać, nie zakochiwać, bo często jak tak się robi, to się na tym traci. Mogłem za to, bo miałem takie myśli, a może za nią pójść, a może co? Ja mówię, ach, tak się jeszcze bardziej.
Chuj. <laughs> Naprawdę jesteś taki sam jak ja. To jest przerażające.
No.
Mega śmieszne było to, że my nawet jakby mieliśmy bekę z tego, jak się zachowywaliśmy. Że robiliśmy dokładnie to samo, że jakby mamy mega podobny sposób reagowania na takie sytuacje. Ja myślałam, co zrobić.
A jakie to jest uczucie? Nie wiem. Nie wiem, jak nazwać uczucie do Gigi. Jest po prostu niewiadome.